Jeśli myślimy o słonecznikach, to najpierw przychodzi nam na myśl słoneczniki Van Gogha, ale okazuje się, że nie tylko, no właśnie ci, którzy mają pieniążki na to, <laughs> żeby mieć taki obraz cenny i takie dzieło u siebie, mogą sobie pozwolić, bo my też możemy mieć słoneczniki w domu, jak najbardziej. Do tego Was dzisiaj zachęcamy, drodzy moi. O słonecznikach będziemy rozmawiać, ale takich pięknych słonecznikach, takich kwiatowych, o, pięknych, ozdobnych. O tym wszystkim Robert Miłkowski, Stowarzyszenia Florystów Polskich.
Dzień dobry, witam.
Oczywiście, dzień dobry, mój drogi.
Witaj, witaj Nino.
Skąd w ogóle pochodzi słonecznik?
A z czym się tobie kojarzy słonecznik?
Mnie kojarzy się z ogrodem moich rodziców. Słoneczniki zawsze rosły. <laughs> No.
Świetnie. I generalnie większość osób odbiera słoneczniki jako rośliny pochodzące jakby z naszej strefy klimatycznej i od nas, a tak naprawdę pochodzą zza oceanu.
Mhm.
Od Meksyku przez całą Amerykę Łacińską możemy spotkać właśnie słoneczniki.
To okazuje się, że w ogrodzie moich rodziców jest niezły Meksyk, wiesz?
Niezły Meksyk, no właśnie, no właśnie.
<laughs> No.
Tak naprawdę to rośliny, które jakby charakterystyczne są dla kultur prekolumbijskich, dla Inków, Azteków i Majów i jakby dopiero po odkryciu Ameryki przez Kolumba zostały przywiezione do Europy i w Europie rozpoczęła się ich kariera.
Mhm.
Zaczęły być uprawiane i stały się takim symbolem również to, o czym mówiłaś, w sztuce. Jak popatrzysz sobie na obrazy Chełmońskiego czy Wyspiańskiego, gdzieś tam sobie te słoneczniki się mocno pojawiają, są nieodłącznym elementem naszej kultury i wpisane w takie pejzaże polskie.
Tak, tak.
Tak jak za nami, ten styl rustykalny, gdzieś tutaj szałwie, dzwonki, słoneczniki, lato. Stąd się wzięły słoneczniki.
No dobrze, to tylko styl rustykalny, jak mówisz?
Nie, absolutnie nie. Współcześnie te słoneczniki to przede wszystkim bardzo proste, współczesne wnętrza, ale ja myślę, że o tych wnętrzach sobie opowiemy później. Ja chciałem tylko wrócić troszeczkę do samej jakby nazwy słonecznik, bo ta roślina bardzo mocno przypomina, jak sama nazwa mówi, słoneczko, słońce.
Mhm. Słońce, tak.
I również w nazwach, w niemieckim Sonnenblume, w angielskim sunflower, to słońce się pojawia.
Mhm.
Również w łacińskiej nazwie Helianthus, tak, Helios to słońce, pojawia się ta nazwa. Te rośliny są pełne również tajemnic.
Tajemnicza roślina, to ciekawe, tak.
Tajemnicza roślina poświęcona bogowi słońca, również w kulturach prekolumbijskich, skąd właśnie o czym wiemy, składano co roku bóstwu słońce w ofierze najpiękniejsze dziewice i najprzystojniejszych młodzieńców.
Dlaczego? Mhm. Proszę.
Przywiązywano na skale po to, żeby Bóg Słońce zabrał ich do siebie. Umierali w straszliwych męczarniach, wystawieni na promienie słońca.
obłożeni czy udekorowani kwiatami słonecznika.
To lekko przerażające, co teraz opowiedziałeś o poranku, mój drogi. <laughs>
No, ale tak, to jest fragment naszej kultury. U nas te słoneczniki zupełnie niosą inny ładunek emocjonalny.
No właśnie, jaki w takim razie?
Jaki?
Słoneczniki dajemy komu, kiedy?
No właśnie, jak dam tobie słonecznik, to co?
To wiesz co, to od razu zrobi mi się przyjemnie, naprawdę. Od razu pojawi się ten uśmiech na twarzy.
Dokładnie. Energia, pozytywne emocje, ciepło, pozytywne wibracje.
Mhm. Tak, tak. I to jest chyba świetny kwiat właśnie, który możemy dać bez żadnych tam dodatkowych jeszcze, prawda, okazji, bez żadnych podtekstów.
Okazji.
Tak mi się wydaje przynajmniej, że słonecznik spokojnie możemy przekazać przyjacielowi.
Tak. To jest zupełnie niezobowiązująca roślina.
Mhm.
Tak naprawdę w tej chwili są bardzo modnymi roślinami, zwłaszcza w okresie letnim, tak? Kiedy słońce, wakacje, pozytywne emocje.
Mhm.
Słoneczniki idealnie, zwłaszcza w te trochę bardziej pochmurne dni, dają nam trochę słońca.
Ale przyznasz chyba, że popularność słoneczników tak naprawdę jest dopiero od niedawna, bo wcześniej no, słonecznik kojarzył nam się z czymś, co prawda sobie dłubiemy, słonecznik już taki w formie <laughs> czegoś dobrego do przegryzienia, ale jeśli chodzi o słonecznik w formie kwiatu, to ja myślę, że tak kilka lat dopiero zaczęliśmy je kupować.
Troszkę dłużej, troszkę dłużej, ale za młoda jesteś, nie pamiętasz, ale absolutnie masz rację.
Za młoda jestem po prostu. <laughs> Nie pamiętam tego. Aha.
Myślę, że to jest też tak, nie wiem ile mamy czasu w tej chwili, ale dobrze.
Mów, mów.
To sprowadzone do Holandii tak naprawdę były sadzone na polderach, czy na tych ziemiach wyrwanych morzu, gdzie tej wilgotności było sporo.
Mhm.
Ze względu na to, że pobierają z podłoża ogromną ilość wody, którą wyparowują przez liście. Były stosowane do osuszania tych polderów.
Mhm.
Holendrzy są narodem bardzo praktycznym. Oprócz tego, że były pozyskiwane na ziarno i konsumpcyjnie, to trzeba było coś zrobić z tymi kwiatami. W związku z czym w latach 80. czy u schyłku lat 70. XX wieku powstał styl rustykalny, gdzie cięte słoneczniki,
Ja wiem, że ty byś mógł mówić bardzo dużo, Robercie, ale ja ci tak, muszę <laughs> przerwać.
ale już miałem przestać.
Niestety, przepraszam cię bardzo, ale robimy chwilkę przerwy, naprawdę krótką i wracamy do rozmowy. Opowiesz troszkę więcej jeszcze o tym, na przykład jak dbać o słoneczniki i o tym właśnie stylu rustykalnym i nie tylko, jeśli chodzi o te piękne kwiaty.
I nie tylko.
Robert Miłkowski, Stowarzyszenie Florystów Polskich. Robert w naszym studio, jakże pięknym, prawda?
Wyjątkowo?
Wyjątkowo.
Nie, tak jak zawsze, nie wyjątkowo.
Wiesz co, nie no, jest wyjątkowo, bo jednak troszkę <laughs> więcej zieleni. Ja myślę, że czujesz się tutaj idealnie, perfekcyjnie. No jesteś u siebie, można powiedzieć.
Tak. No mało tego, w dobrym towarzystwie, wiesz, to jest najważniejsze.
Słodzimy <laughs> sobie o poranku. No dobrze, wracamy do rozmowy o słonecznikach.
Wszystko pięknie, ładnie. Dostajemy słoneczniki albo kupujemy sobie sami słoneczniki do domu. Jak o nie dbać?
Musimy przede wszystkim ze słoneczników usunąć wszystkie liście. Ze względu na to, że one przez nie wyparowują ogromną ilość wody.
Mhm.
Należy podciąć długim, skośnym cięciem, najlepiej nożem, łodygą i wstawić głęboko do wody w wazonie.
Mhm.
Najlepiej jeszcze z specjalną odżywką dla roślin, którą można nabyć bądź dostać w kwiaciarni.
Mhm. I to wystarczy, żeby nas cieszyły dłużej?
Tak, zdecydowanie. Jeżeli sami pozyskujemy słoneczniki z działki, z ogródka, czy dostajemy od znajomych to takie, które jakby nie pochodzą z obrotu wielkotowarowego, czyli nie są kupione w kwiaciarni, mówiąc po ludzku, dobrze byłoby końcówki łodyg po usunięciu liści zaparzyć.
Mhm. <laughs>
Ten zabieg powoduje, że jakby dłużej się utrzymują.
To teraz wytłumacz.
Wytłumaczę.
Bardzo cię proszę.
<clears throat> Dobrze, czyli po prostu.
Dla laika to wiesz, może być trudniejsze.
Jeżeli złapiemy słonecznik, usuniemy wszystkie liście, to końcówkę łodygi wstawiamy do kubka z wrzątkiem na jakieś 20 minut do pół godziny.
Aha. Ja tego patentu naprawdę nie znałam.
10 cm wody.
Mhm. Proszę.
Dlatego słoneczniki Van Gogha i te wszystkie inne piękne, o których opowiadałaś, dawniej nie były stosowane jako kwiat cięty ze względu na ich krótką trwałość i krótką żywotność, na nieumiejętność postępowania z nimi.
Mhm.
W tej chwili wiemy, jak je przygotować i jakby do obrotu wielkotowarowego, do kwiaciarni, one są w specjalny sposób przygotowywane, natomiast mamy też takie domowe sposoby, jak chociażby zaparzanie.
Mhm. Proszę. Warto sobie zapamiętać. Rozmawialiśmy o tym stylu rustykalnym. Powiedziałeś, że to nie tylko styl rustykalny, więc bardzo cię proszę, żebyś rozwinął tą swoją myśl.
Tak, ponieważ jakby nie tylko szałwie, dzwonki, słoneczniki, malwy.
Mhm. Choć wygląda to przecudnie, prawda? No.
Tak, tylko jakby nie w każdym wnętrzu, nie w każdym otoczeniu taki rustykalny styl pasuje.
Mhm.
Jeżeli są nowoczesne wnętrza, również słoneczniki w nich będą wyglądały bardzo fajnie. Chociażby w prostych szklanych wazonach z jakimiś elementami, na przykład jak pędy, czy takie gałęzie wybielone, czy dodatki takie, które wprowadzą taki bardziej graficzny sposób oddziaływania takich roślin.
Mhm. Mhm.
I wtedy te słoneczniki świetnie będą wyglądały również w bardziej modernistycznych wnętrzach.
Mhm.
Powstał całkiem niedawno również styl neorustykalny.
Co to znaczy?
No właśnie, to znaczy, że oprócz tych takich właśnie koszyczek babuni, jabłuszko, szałwia, lawenda i słoneczniczek, te współczesne kompozycje ze słoneczników z większą ilością jakby dodatków, bądź w formie różnego rodzaju owoców, bądź pędów, gałęzi, Będą się w takim wnętrzu pojawiały, może niekoniecznie w klasycznych wiklinowych koszach i w takich przaśnych, wiejskich aranżacjach, ale tak jak są współczesne wnętrza, też stylizowane czy inspirowane stylem rustykalnym, ale już bardziej zurbanizowane.
Mhm.
I również tak będzie wyglądał ten neorustykalny styl.
Mhm. Robercie, jak długo trwa czas na słoneczniki? Jak długo możemy się nimi cieszyć? Jak długo możemy je kupować? W jakim czasie? Teraz chyba jest ten moment, tak? Że możemy je kupować.
Bardzo piękne pytanie, dziękuję Tobie za nie, ponieważ tak naprawdę kiedyś pory roku określało, czy sezony określało się tym, że o, zakwitły pierwsze bzy, pojawiły się kasztany.
Proszę, ależ proszę. Mhm. Tak, bo to się kojarzy od razu, prawda? Że ten moment, nie wiem, wiosna to jest jeden <laughs> kwiat, lato co innego.
Tak, co innego.
Mhm.
I to jest czas na słoneczniki, absolutnie masz rację. Natomiast możliwość sterowania uprawą, czy jakby zmiany pór kwitnienia, plus do tego import kwiatów z różnych części świata spowodował to, że słonecznikami możemy cieszyć się praktycznie przez cały rok. Aczkolwiek oczywiście najpiękniejsze są teraz.
Więc zachęcamy, drodzy Państwo, słoneczniki w każdym domu. Znowu taki <laughs> apel zabrzmiało, prawda?
No, wiesz.
<laughs> Słoneczniki w każdym domu.
I o to chodzi, zwłaszcza w sierpniu, bo sierpień jest miesiącem słonecznika.
Dobrze, dobrze. Proszę, Robert, bardzo dziękuję za te jakże cenne informacje i cenne rady dla naszych widzów.
Dziękuję.
Ja w takim razie też jakiś słonecznik dzisiaj sobie porwę do domu. A co? Mogę?
Myślę, że nie jeden, to jest dla ciebie.
Dziękuję. <laughs> Słuchajcie, kolejny raz wracam z naręczem kwiatów do domu. To jest takie piękne. Dziękuję bardzo.
Chyba że wolisz skrzynką.
Coś wykombinuję. <laughs> Robert Miłkowski, Stowarzyszenie Florystów Polskich. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.